Jakub Szkutnik, Forum dla Polski. Panie ministrze, chciałbym, żeby pan minister odniósł się do sprawy pana prokuratora Kornatowskiego i jego nominacji na szefa policji. Czy nie wydaje się panu ministrowi, że na tak odpowiedzialne stanowisko, tak eksponowane, powinna zostać jednak nominowana osoba, która została wcześniej bardziej wnikliwie sprawdzona? Ja nie przesądzam teraz o winie pana prokuratora, ale pewna niezręczność się jednak chyba pojawiła.
Proszę pana, przede wszystkim na funkcji szefa policji dobrze, że jest doświadczony prokurator, bo nam przede wszystkim chodzi też o większą intensyfikację walki z przestępczością, a pan Kornatowski jest osobą mającą bardzo duże doświadczenie. Ja mogę to zauważyć, proszę pana, bo byłem w komisji do spraw prywatyzacji PZU i był również zespół prokuratorski, w którym był pan Kondratowicz, który się tą sprawą zajmował i zobaczyłem jego wysoki profesjonalizm. Natomiast jeżeli chodzi o te wydarzenia, które dotyczą lat 80., my je dokładnie sprawdzamy. Po pierwszym sygnale, po tej informacji prasowej, oczywiście będziemy wtedy go wyciągali odpowiednie wnioski.
Dziękuję.